Za demokrację. Demokracja to jest PiS? Nie.
Demokracja to jest system polityczny.
Tak, tak. To nie, to nie. Na partię, panie, broń Panie Boże, nie chcę. Po prostu, żeby nie kłamały. Było wszystko okej. To człowiek by poszedł i wszyscy byśmy poszli. Ale jak widać, jak pan Tusk stanie i co pan Tusk wyprawia, to mnie ktoś do serca kładzie nóż. Tak człowiek, Polak, żeby potrafił na Polaka kłamać, to łzy się w oczach kręcą. Serce się leje, serce się kraje. Nie mogłabym. Wolałabym suchy chleb zjeść, ale tak ludzi nie maltretować, nie kłamać.
To czym dla pani jest demokracja?
Wie pan co? A może ja powiem, że niczym już teraz. Strasznie, strasznie po chamsku wszystko robią. To nie jest Polak, żeby takie rzeczy na Polaka potrafił mówić, robić.
Czyli lepiej, żeby tej demokracji nie było w Polsce.
Nie było w ogóle. Nie.
Żeby nie było demokracji.
Jak rządzić, to wszyscy razem sprawiedliwie.
To warto chodzić na te wybory?
Ja pójdę na wybory, ale tylko i wyłącznie głosuję na PiS.
Żeby nie było demokracji.
Żeby nie było. Bo gdyby rządziła, niechby sobie było, ale nie, absolutnie nie.